Był przeprowadzany seans z lusterkiem. No i siedziało nas parę osób w pokoju. I ta dziewczyna właśnie mniej więcej usiłowała popełnić jakiś kontakt z siłami wyższymi. Zaczęła się tak nieco dziwnie zachowywać. Straciła panowanie nad ręką. Polegało to na tym, że coś jej kazało dotknąć któregoś z nas. Cofała tę rękę przed znakami, na przykład ala pentagram. Znaczy w tym momencie ona była jako taka skrzynka kontaktowa bardziej. To coś wlazło w nią, a chciało się dostać do jednego z nas. Przez sam zwykły dotyk. Że się nie daliśmy tak dotknąć, w związku z tym to coś zostało w niej i zaczęło ją męczyć. Jak się pokazało jej pentagram albo inny krzyż, to uciekała przed tym. No, zaczęła się zachować cokolwiek dziwnie. No. Najlepiej się czuła, jak było ciemno w pokoju zupełnie, cisza zupełna, błędny wzrok taki miała, okrutny bardziej. I zaczęliśmy ją działać tam pentagramami i się wtedy okazało, że siedzi w niej jakaś siła wyższa. W religii to się nazywa, że szatan. Dostała ataku po prostu. Polegało na tym, że przytrzymywaliśmy jej ręce i nogi, obłożyliśmy tymi pentagramami. Już w tym momencie zachowała się strasznie dziwnie, jakieś takie pomruki wydawała. Do wieczora dotknęliśmy obrazkiem. Wydała taki niesamowity ryk. W ogóle w tym momencie on już był jak automat. Zupełnie inny głos. Jest to głos nie do powtórzenia po prostu. Zaczął się taki ryk niesamowity, że bałem się, że się pół akademika zleci. Kolega rozkazał wyjść, prawda, jakąś starą śmieszną formułkę, rozkazuje ci wyjść i tak dalej. Wtedy padły hasła, że nie, bo ona jest moja. On się spytał o imię. Z ust padło Asmo. No w tym czasie ta dziewczyna była zupełnie nieświadoma tego, co się z nią dzieje. W ataku szarpała się, rzucała ręką po kaloryferach, bardzo ostro nawalała, także zastanawiam się, co wytrzyma, czy kaloryfer, czy ręka. Do rana to trwało mniej więcej, no ponad 2 godziny. No może krócej, bo to był pierwszy atak. I wtedy padło hasło, że ona jest moja, silny jesteś do tego mojego kolegi. Ja wyjdę, ale tu jeszcze wrócę.
Ja częściowo pamiętam to, co było, częściowo nie. Ja domyślam się, że to było złe, ponieważ czułam to, po prostu czułam. Obce, natrętne myśli, jakby nie moje. Bałam się. Andrzej siedział tyłem i ja bardzo chciałam go dotknąć. Ta chęć dotknięcia jego jakby była nie moja. On, mimo że siedział tyłem, odskoczył ode mnie. Ponoć byłam bardzo silna. Mówiłam nie swoim głosem. To jest dziwne, wiesz? Kiedy ja czułam to, wiesz? Najpierw czułam czyjąś obecność coraz bliżej, coraz silniej oddziaływało to na mnie. I nie pamiętam tego momentu, kiedy to coś przekroczyło ten mój mur, znalazło dziurę w murze i wlazło. Moja osoba, moja twarz, ale to nie byłam ja.
Dziewczyna uzyskała świadomość. Myśmy wszyscy tak odetchnęli z ulgą, że już wszystko się skończyło. W tym momencie ona się strasznie zdziwiła, bo to się wszystko zaczęło głęboką nocą. A tymczasem po tym ataku to już dniało. W ogóle się spytała, co tu się stało. No trochę była przestraszona tym wszystkim. Wzięliśmy sobie, zapaliliśmy po papierosie i trzy machy ledwo zrobiła, znowu już to coś w nią wlazło. Zaczęła jej drgać ręka, jakieś takie konwulsyjne drgawki, papieros na ziemię poleciał. Nagle cała zaczęła tak jak w ataku epilepsji szaleć. Znowuż ten krzyk niesamowity. Tak męczyliśmy się znowuż z godzinę, może trochę dłużej. Stwierdziliśmy, że trzeba iść po siłę fachową, czyli po księży. Nas tam były 4 osoby, nie mogliśmy dać jej jednej rady tylko. To wyczerpywało tak fizycznie tylko czysto złożenie siły, ale też przy okazji coś jakby tak energię nam zabierało. I w tym czasie jak księża przyszli, to akurat ta dziewczyna zachowała się spokojnie, tak nie było widać, żeby szalała przez całą noc. Potem nastąpiły dalsze ataki, no. Księża jeszcze raz przyszli, byli bezpośrednio przy takim ataku. No a potem zaczęła się walka z tak zwanym szatanem po prostu, autentyczna, no. Polegająca na tych egzorcyzmach przede wszystkim, modlitwie. Wiesz, gdyby przy tym nie było w ogóle, to nie uwierzyłbym w to, to widziałem, co się działo i to tak jakbyś oglądał film pod tytułem Egzorcysta, ewentualnie Matka Jana od Aniołów po prostu. Tylko że to akurat było bezpośrednio przy mnie, tak jakbym na planie był tego. Dziewczyna bardzo truskawki na przykład lubi. W momencie, kiedy podaliśmy jej truskawki z tym, że były pokropione wodą święconą, to nie ruszyła ani jednej. Jak chciało się pić, to dostała herbatę przestudzoną już taką dosyć chłodną. Z tym, że jedna dziewczyna z tych, co tam były, dolała parę kropel wody święconej, także nikt z nas nie wiedział. Wzięła ten kubek z tą herbatą, zrobiła tylko łyka jednego. Kubek od razu poleciał w drugi kąt pokoju, ona to wszystko wypluła z pretensjami, że otruć chcemy ją i tak dalej, przecież to trucizna parzy, gorące i tak dalej.
A jeszcze wyraźny przykład był taki, jak dziewczyna dostała medalik, tylko nie wiadomo było, czy był święcony, czy nie. W związku z tym najpierw został wyświęcony pokój, to w momencie, kiedy był święcony medalik tylko, jak parę kropel spadło na tą dziewczynę, to trzy kroki do tyłu zrobiła, cofnęła się momentalnie, zemdlała po prostu. To znowuż te krzyki, że moja jest i tak dalej. Plucie na obrazki, na krzyż. Ten ryk niesamowity taki.
Wiesz, jesteś sobą i słyszysz w samym sobie obce głosy, obce myśli, nie twoje, ale wypływające z ciebie. Ktoś mi zrobił herbatę. Ja się przebudziłam. Kiedy spróbowałam tej herbaty, była ohydna w smaku, była wstrętna, śmierdziała. Miałam wrażenie, że piję jakąś truciznę. Wyplułam. To były takie dwa bieguny, diametralnie różne, obydwa jednakowo silne, tak mi się to wydawało. Kłócą się ze sobą, wrzeszczą, krzyczą. Jeden cichy głos właściwie, mniej krzyczał, drugi głośniejszy, bardziej natarczywy. To teraz utożsamiam z tym złym. To były myśli takie nieczyste, wulgarne powiedziałabym nawet. I to coś tak krzyczało i w ogóle wprowadzało chaos pewien. Napawało mnie strachem, zwykłym ludzkim strachem.
Największym osiągnięciem szatana w XX wieku jest to, że nikt w niego już nie wierzy. Żeby uwierzyć, to trzeba to zobaczyć po prostu na własne oczy. W tym momencie, gdy jest taki seans się odbywa, to człowiek jest otwarty na te inne rzeczywistości. Łatwiej jest takim siłom różnym przeniknąć, wejść w człowieka. To się nazywa opętanie po prostu przez szatana. Ale często nie musi być nawet szatan, wystarczy, że jakaś istota z tamtego świata po prostu wejdzie i nie chce wyjść. Najmarniej się może skończyć rozdwojenie jaźni. A w Gdańsku był taki przypadek, że do tej pory dziewczyna leży sparaliżowana. Ten kolega, który tam dosyć aktywnie uczestniczył w walce, dostał ostrzeżenie od tego szatana, że popamięta go sobie. Do tej pory chłopak ma ciężkie sny. Rzuca się w noc i śnią mu się różne koszmarki. Mnie też regularnie coś o trzeciej w nocy zawsze budził. I spać nie dawał. Przez jakiś czas.
Ja nagle poczułam, jakby ktoś mi zdejmował delikatne rękawiczki z rąk, z nóg, ciężar pewien z głowy. I nagle cisza, zupełna cisza, a po chwili ulga. Płakałam ze szczęścia, że to minęło. Tak, to pamiętam dokładnie, tak właśnie było. Nie zapomnę tego nigdy. Obojętnie jak nazwą to lekarze, ja to przeżyłam. Być może to było urojenie. Niech oni tak sobie to tłumaczą. Ja i tak wiem, że to było inaczej. Nie powiem, żebym teraz czuła się spokojnie, bo nikt nie jest mi w stanie zagwarantować, że to nigdy nie wróci. Ani lekarze, ani księża. Nikt. Czuję się niespokojna w tej chwili. Tym bardziej, że nadal, nie tak często jak wtedy, ale słyszę jeszcze. Słyszę czasami głosy. Różne. Czasami to jest głos, niewinny głos dziecka, płacz. Czasem to jest zdecydowanie męski głos.
W momencie ataku to ona była niepoczytalna, mogła robić wszystko, wziąć noża i się rzucić na kogoś, albo otworzyć okno i skoczyć z okna na przykład. Po tym wszystkim dziewczyna była tak strasznie słaba, nie mogła praktycznie wykonać żadnego ruchu. To była też obolała od tego ciągłego przytrzymywania jej, od tych ciągłych ataków, tych drgań, rzucania się. Lekarka dała zwolnienie przede wszystkim. To, że trafiła do szpitala, to chociażby po to, żeby wypocząć, nie dla kondycji takiej psychicznej. Nie? Dobrze, że to wszystko trwało tak krótko, to ze 4 dni chyba trwało wszystko w sumie.
Pojechałam do mnie do domu i ja nie widziałam samochodu na ulicy. Wpadłabym pod samochód. Mama mnie złapała za rękę w ostatniej chwili, bo nie widziałam tego samochodu. Piłam kawę z babcią, z mamą. Wyszłam na balkon. Nie wiedziałam właściwie, dlaczego wychodzę na balkon. Nie chciałam wyjść, ale wyszłam. Stanęłam i nagle znalazłam się za barierką. Mama narobiła krzyku, złapała mnie w ostatniej chwili za rękę i nie wiedziałam, dlaczego tam stałam.
Pamiętam również, że miałam sen. Coś bardzo zimnego, oślizgłego, gorącego, nieprzyjemnego miałam na szyi. Chciałam to zdjąć za wszelką cenę. Było tak ciężkie, przytłaczało, że nie miałam czym oddychać. Szarpałam się, chyba wtedy się przebudziłam i ja chciałam zerwać łańcuszek.
Mimo wszystko takie rzeczy się zdarzają. Takie filmy jak Duch, Egzorcysta albo inne to nie powstały w wyobraźni twórców po prostu na jakichś tam faktach z przeszłości, nie z przeszłości, ale były opierane. Ja raz coś takiego przeżyłem i nie mam zamiaru więcej.
Zrobiłam wszystko, żeby to zakończyć. Wiem, że to nie jest dokończone, ponieważ ja to wszystko jeszcze odczuwam. W mniejszym stopniu, ale odczuwam. Dałam z siebie wszystko.